Cześć wszystkim! Witam Was po długiej przerwie w moim bałaganie. Jest bałagan i jest chaos, ale ja się w nim odnajduję. I to chyba jest najważniejsze. Zobaczcie. Jestem w garażu, Mondziak się wietrzy, Fiesta się wietrzy. Mamy dzisiaj dzień na wietrzenie. Ładna pogoda, wrześ-, wrześniowe słoneczko świeci, jest super. Słoneczko sobie świeci, a ja popołudniami zobaczcie, co tutaj sobie buduję. Cały czas Wam mówię, że będę przekładał silnik ze starego Mondeo M K dwa do mojego żółtego Lambo. Tak? Będę przekładał silnik? Ok. Mam do tego tutaj żurawia. Tu oczywiście za tym bałaganem całym stoi żuraw. Kiedyś go kupiłem sobie specjalnie do wymiany sprzęgła w Esteku. No ale nie mam jako takiego stojaka do silnika. Przeglądałem sobie tam wszystkie portale aukcyjne. Przeglądałem sobie właśnie tutaj takie te stojaki do silnika. I powiem Wam szczerze, jak mi się już jakiś stojak podobał, to kosztował ponad tysiaka. Ponad tysiaka. Znowu tylko do jednej roboty, tak samo jak z tym żurawiem. Troszkę przegięcie, nie? Także stwierdziłem, że zrobię sobie to sam. I zamysł był taki. Robimy wszystko z tego, co jest w garażu. Staramy się jak najwięcej gratów wykorzystać w garażu, bo jak widzicie, jest tu wszystko. Tak jak to jest, coś się buduje, coś się odkłada, coś się sztapluje, jest tu tego ogrom. Jedno stanowisko praktycznie w garażu jest zagracone. Kiedyś do tego dojdę. Mam nadzieję, że jak najbli-, najszybciej, jak najbliższym czasie. No ale dobra. Także zamysł był taki, że wykorzystujemy wszystko to, co jest w garażu dostępne i jak najmniej kupujemy. No i tak też popołudniami sobie tutaj takie ustrojstwo uspawałem. Uspawałem sobie tutaj tak. Wzorowałem się po prostu tymi wszystkimi stojakami do silnika, jakie są dostępne w handlu, tak? No i tak też sobie pomierzyłem silnik od Mondeo, podmierzyłem tą całą fałkę, bo tam gdzieś w tym chaosie jest jeszcze jedna fałka. W drugim garażu stoi też silnik V sześć. Pomierzyłem sobie ten silnik, no i wyszły mi takie wymiary. Powinno być dobrze. Z czego mam zrobione tutaj ten mój stojaczek, tak? Nie pokazywałem tego Wam wcześniej, nie nagrywałem tego, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu, tak? Jak się spawa, jak się kątówką tnie, to dobrze wiecie. Także stwierdziłem, że nic ciekawego w tym nie ma, także po prostu robiłem i teraz poka-, pokazuję Wam po prostu już efekt finalny. No prawie, że finalny, bo jeszcze trzeba go tutaj dokończyć, pomalować i jeszcze tutaj to całe główne mocowanie, które jest jeszcze o tam, przyspawać. Dzisiaj właśnie odebrałem tą blachę. Jest to blacha piętnastka. Blacha piętnastka, właśnie tak z, tej, z tymi ładnymi fasolkami, w które przyjdą te całe uszy mocujące.
Które przykręca się do silnika, tak? Jak widzicie, mam sobie zrobione tutaj takie cztery uszy, takie cztery łapki jakby. Tutaj jest profilek dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, ścianka dwa. Kawałeczki wałka F I dwadzieścia pięć, tutaj specjalnie tak zatoczone, bo oczywiście mamy tam przy silniku te kołki takie ustalające, co ustalają położenie skrzyni, tak? Wziąłem to wszystko pod uwagę i już tutaj specjalnie tak zatoczone, że swobodnie wchodzi na te kołki. Skręcamy śrubą dziesiątką, bo tam właśnie są dziesiątki czy dwunastki. To powiem szczerze, teraz już się troszkę pogubiłem. Dwunastka, przepraszam, dwunastka. Dwunastka, tak? Skręcamy śrubą dwunastką. Myli mi się to, bo łebki w, w tych śrubach samochodowych zawsze są zaniżone względem właśnie tych gwintów, tak? I temu to tam mi się troszeczkę pomerdało. W każdym razie mamy tutaj śruby dziesiątki. Taką tulejkę tutaj jedną. Tu mamy i drugą łapkę z taką tulejką, bo mamy dwie tulejki ustalające na silniku. No i tutaj po prostu już tylko tulejka przewiercona pod śrubę. A tu oczywiście, żeby nie chodzić z nakrętkami, nie kombinować, mamy gwinty. Tulejki z gwintami. Tu, tu, tu i tutaj. Tak, tak to wygląda. I teraz te łapki przychodzą sobie odpowiednio ust przykręcone do tej blachy. No a tą oczywiście stroną tutaj do silnika. Ok. Takie łapki mam zrobione. Blacha jest do przyspawania tutaj u góry, w tym miejscu. Tu oczywiście przydał się, pamiętacie? Budowałem kiedyś kobyłki. Te podpory takie. To jest ta sama rura. Idealnie tutaj pasują średnicowo jedna w drugą. I też tutaj takie krótkie odcinki wykorzystałem. Tutaj zrobiłem sobie, oczywiście w tej mniejszej średnicowo rurze jest otwór na przelot, a tutaj jeden otworek na przelot i drugi. Czemu są dwa otworki? Bo jak zrobimy jeden, to mamy tylko możliwość przestawiania o dziewięćdziesiąt stopni silnika, a dzięki temu, że są tutaj dwa otworki, jest możliwość przestawiania silnika o czterdzieści pięć stopni. Można by było tutaj jeszcze nawiercić jakieś otwory, ale po co to osłabiać, po co kombinować, tak? To jest rura F I czterdzieści osiem, tutaj F I czterdzieści dwa.
Profil pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ścianka dwa. Poprzez tutaj kątownik pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ścianka cztery. Połączony właśnie dalej z profilem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I tu już jako takie nogi profil pięćdziesiąt na trzydzieści, ścianka dwa. Wszystkie profile mam tutaj ze ścianką dwa. Troszkę, troszkę się obawiam, że ta ścianka jest cienka, ale mam nadzieję, że jakoś to się uda. Osa mnie atakuje. Co mam teraz robić? Siedzieć cicho? Nie. Nagrywać dalej. Dobra. No, a tu mamy jeszcze taki wzmacniający profilek, żeby mi te nogi tutaj tak nie chodziły. trzydzieści na dwadzieścia. Ten profilek też służy po to, bo jak widzicie, zrobiłem sobie tutaj taką wannę. Taką wannę z blachy ocynk. Miałem tam taką blachę, cały arkusz. Ocynk blachy, zero przecinek pół milimetra grubość. Cienkie to jak gazeta. No ale po, po wygięciu już uzyskało jakąś tam sztywność, tak? Z tym wyginaniem to tutaj było naprawdę ciężko. Weźcie tutaj na takiej długości, tu jest chyba sześćdziesiąt centymetrów. Weźcie to wygnijcie tak, żeby to jakoś wyglądało. Masakra jakaś. Ale powiem szczerze, pochwalę się, no wyszło, no. Zobaczcie. Nie jest tak źle. Nic nie jest młotkiem poklepane, wszystko jest ładnie powyginane, mimo że żadnej zaginarki, żadnej krawędziarki do tego nie miałem. Miałem do tego tylko i wyłącznie tutaj tą blachę i płaskowniki. No i gumowy młotek. No i tak długo się bawiłem, aż zrobiłem. Chcecie wierzyć czy nie, ale zajęło mi to jedno popołudnie. Jedna taka wanienka zajęła, zajęła mi całe popołudnie. No ale efekt jest całkiem fajny. Teraz muszę tylko to tutaj polutować, tak? Bo jak widzicie, o, to jest zagięte, ale nie jest jeszcze polutowane. O. Co bym jeszcze mógł tu wam powiedzieć? Coś telefon mi głupieje. O, wrócił, wrócił. Staram się to nagrywać bez żadnego tam obcinania. Także wybaczcie, jest film na żywo, tak jak leci, bez żadnego obcinania, bez wszystkiego. Ok, kółka oczywiście tutaj Na łożyskach pancerne kółka z jakiejś mega ciężkiej maszyny, oczywiście z galerii metalowej, czyli ze złomu, przywiezione sobie już jakiś czas temu. O, ładne, wszystkie cztery kółka obrotowe. Jeden mankament tego wszystkiego, nie mają hamulców. Także troszeczkę może nam tutaj to jeździć. No ale z tym to sobie chyba jakoś poradzimy. Widzicie? Takie kółeczka, że tu nawet mają możliwość, o, jest kalamitka, smarowania tutaj tej całej swojej obrotnicy. Oczywiście tutaj jakiś kawałek blaszki, żeby to przys-, przykręcić. Tu w profilku są zrobione otwory przykręcone. Tutaj z tej strony, jako że nie, nie ma dojścia do tej, do nakrętki, żeby tu jakąś nakrętkę zakręcić, jest za-, założona to nakrętka. No a tutaj jeszcze muszę poprzyspawywać nakrętki, żeby później co chwilę nie latać z tymi nakrętkami. Bo mam ten stojak tak zrobione, że tą górę zdejmuję, na to kładę sobie jakąś płytę zamiast tej wanny i wtedy mam po prostu taką ruchomą platformę. Czy to do przewiezienia skrzyni, czy czegoś tam innego, tak? Taką ruchomą platformę. Coś z tym światem tu mi naprawdę, zobaczcie, słońce naparza, piękna pogoda, a tu mi w tym telefon coś głupie jest z tym światłem. Coś podejrzewam, że te moje dziesięciominutowe gadanie będę powtarzał. No nic, w każdym razie widzicie, jestem na takim etapie i za chwilę będę dalej kombinował. Muszę przyspawać tą blachę tutaj do tej środkowej rury. Jutro przyjdą jeszcze łożyska wzdłużne. Takie najtańsze, jakie tam były, chyba osiem czy dziesięć złotych kosztowały. pięćdziesiąt na siedemdziesiąt i na czternaście szerokie. A wszystko to po to, bo przecież silnik ma jakąś swoją wagę, tak? Będzie nam tutaj ciążył na tym wszystkim, żebyśmy mogli swobodnie trafić tutaj w te otwory. Bo ja, jak to ja, zrobiłem to z dokładnością do pół milimetra. Otwór dwunastka, śruba dwunastka, a tam jest otwór dwanaście i pół. I teraz musimy to zrobić tak, żeby ta oś tu nam się nie prze-, przestawiała, żeby można było tutaj swobodnie tym obracać. Także tu będzie jeszcze łożysko wzdłużne, z tej strony będzie łożysko wzdłużne, tu w tej chwili tylko tak przełożyłem sobie, żeby było na, do pokazania, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Tak, będzie łożysko wzdłużne i tu mam jeszcze podkładki pod śruby M dwadzieścia cztery, akurat ma idealnie siedemdziesiąt na zewnątrz. Roztoczę je sobie tak, żeby zrobić tutaj opory do łożysk. Dwie następne już mam na tokarce i to wszystko tutaj ze sobą złączę. Jest jeszcze troszkę roboty, ale mam nadzieję, że będzie efekt końcowy całkiem fajny. I praktycznie wszystko zostało zrobione z czego? Z gratów, które były w garażu. Z gratów, które były w garażu i praktycznie większość to są profile z odzysku. Zawsze jakieś tam na złomie znajdę jakieś fajne profile. Jak coś widzę, od razu jak się spodoba, to jest moje. No i widzicie, i buduję. Popołudniami widzicie, takie pierdoły sobie buduję. Lubię takie coś. Trochę pieniążków w suchym. Będzie można coś więcej zrobić w żółtym albo w innym. Choć do S T K też mam już fajny patent. Za, za jakiś czas zobaczycie. Coś wymyśliłem. Dobra. Ja się biorę tutaj za spawanie i widzimy się, jak już będę miał to wszystko uspawane. Pewnie przed malowaniem. A teraz takie małe sprostowanie. Zamotałem się, powiem wam szczerze, z tymi tutaj otworkami. Tu są otworki F I dziesięć, bo śrubki są F I dziesięć, F I dwanaście, raczej nie F I dwanaście, M dwanaście to jest tutaj. Tu jest M dwanaście, a tu są otwory F I dziesięć. Także, żeby nie było w komentarzach burzy, to już się tłumaczę. Dobra, widzimy się, jak będzie tutaj coś więcej. Jak widzicie, tą główną blachę, do której będzie wszystko przykręcane, mam już sobie ogarnięte. Mam ogarnięte tutaj te fasolki, ogradowane to wszystko, wyczyszczone. Powiem szczerze, tutaj był mały problem, tak? Mały problem, ponieważ miałem tutaj w rysunku dwanaście i pół, a tu w wyniku właśnie temperatury to lekko się jakby tutaj wykrzywiło. I musiałem tutaj frezem troszeczkę to wyprostować, tak? Takie widzicie rzeczy dzieją się przy paleniu. Tutaj podczas cięcia materiał się nagrzał i lekko w taki łuk tu schodziło. Tu szybko wchodziła, a tutaj się kleszczyła. Ale frez palcowy i do przodu. Udało się, jest zrobione. Ta blacha jest już przyspawana do tej środkowej rury. Na tej środkowej rurze, jak teraz Wam tu rzucę zdjęcie, mam, jak widzicie, zrobione takie nacięcie. To nacięcie będzie służyło do rozprowadzania oleju, bo tutaj w tym miejscu, gdzie jest te, tutaj ten otworek, będzie przyspawana nakrętka M sześć i kalamitka, tak? Także będę mógł sobie tutaj to sobie posmarować i będzie Z mniejszymi oporami tutaj się kręciło. Tak? Zawsze będę mógł to przesmarować. A tutaj, tak jak wcześniej wspomniałem, te wszystkie podkładki mam sobie przy, przygotowane. Tutaj te były podkładki M dwadzieścia cztery, średnica zewnętrzna siedemdziesiąt, a tu jakieś większe podkładki jeszcze jechałem kupić w taki i zatoczyłem w taki sposób, że ta jedna z bieżni lekko wchodzi właśnie w tą podkładkę, tak? I teraz tutaj wszystko tutaj mam sobie tak wstępnie ustawione i teraz będę musiał po prostu tą podkładkę zostawiam luźną, bo jakoś tam tu w tym miejscu od wewnątrz jakoś ciężko będzie to pospawać, także zostawiam, po prostu będzie działało na zasadzie tutaj oporu przyparcia do tej blachy, do tych spawów tutaj moich. A tutaj będę musiał po prostu tutaj to ścisnąć i punktowo sobie tak pospawać. Ciągiem nie będę spawał, bo znowu zrobię tam jakieś przetopy do środka, do rury i znowu zacznie się kleszczyć. Nie mam ochoty już szlifować w środku tej rury. Tak samo właśnie było jak tutaj. Spawałem. Zrobiły mi się tam jakieś przetopy do środka i musiałem to szlifować. Zaraz Wam pokażę, czym to robiłem. Tu gdzieś mam, o, proszę bardzo. Specjalnie musiałem sobie tutaj taki przedłużyć ośkę tutaj do tego, do tego papieru ściernego i tak tutaj szlifowałem to w środku. Przerąbane. Chyba z dobre pół godziny z tym się bawiłem. No ale nic. To już było, to już jest za nami. Teraz, tak jak wspomniałem, przyspawuję tutaj te moje podkładki. O, tu może pokażę. To jest podkładka większej średnicy, jakieś siedemdziesiąt pięć. Także starczyło mi tutaj na taki malutki rancik, tam bodajże półtora milimetrowy, żeby tu, tu jest fi siedemdziesiąt, tak? I to łożysko tutaj idealnie w to wchodzi. Także teraz tu przyspawuję. Jak będzie już wszystko ustawione, tu przyspawuję i gra. I już będzie tutaj na wieki wieków. Temu też właśnie ta kalamitka, żebym miał możliwość chociaż tego przesmarowania. I tak to teraz wygląda. Idę jeszcze te hefty tutaj porobić i wtedy malowanie. A następnie czekamy, aż będzie silnik. Przeciąga mi się ta robota. Zawsze coś, zawsze ktoś, zawsze coś innego. No ale nic. Małymi krokami do przodu. Byle zawsze do przodu. Dobra, widzimy się później. Dla Was kolejne ujęcie, a u mnie jakieś dwa dni później. Jak widzicie, mam już stojak skończony. Stojak został pomalowany. Wszystko, co trzeba było, zostało przyspawane, poskręcane. No i przede wszystkim znowu bawiłem się w lutowanie. Znowu bawiłem się w lutowanie.
Polutowałem tutaj to wszystko. O dziwo, topnik, który miał być tylko do miedzi, mosiądzu i tam brązu, również sprawdził się tutaj przy lutowaniu tego ocynku. Zobaczcie, tutaj jeden, drugi, trzeci, a tutaj całkiem pierwsze moje lutowanie. Najgorzej to tutaj wygląda w tym brzegu, tak? To był ten pierwszy brzeg, który lutowałem, na którym się uczyłem. Każdy kolejny był już coraz to ładniejszy. Także misa została polutowana, już nic nie będzie wyciekało. Teraz możemy montować silnik i rozkręcać, skręcać i bawić się z nim. Mam podnośnik, podnośnik, podnośnik sobie stoi tam. Tutaj mamy stojak. Mam stojak gotowy. Tutaj tymczasowo mam na razie śrubkę włożone sobie, ale docelowo będzie tutaj taka rolnicza zawleczka, jak się stosuje w maszynach, tak? Są takie zawleczki F I dwanaście i kupię sobie od razu tutaj i do tam stojących kobyłek. Tak to teraz wygląda. Tutaj specjalnie zostawiłem to w podkładzie. Troszkę tu mi się hammerite'em maznęło, no ale to tam później poprawimy. Zostawiłem to specjalnie w podkładzie, bo przecież to tutaj te wszystkie łapki będą przesuwane, to i tak będzie poszorowane. Także podkład może być później, najwyżej jakimś chemoutwardzalnym podkładem to przemaluję. Tak żeby to miało jakąś większą odporność. Zobaczcie, te wszystkie czarne elementy są malowane sprayem do zacisków. Sprayem, który miał być niby odporny na zarysowania. A zobaczcie, dwa czy trzy razy przełożyłem tutaj tą przetyczkę i już jest podrapana. Takie to są odporne spraye. No. I tak to działa. Zobaczcie, łożyska sobie tutaj są przy, przyspawa-, e, przyspawane. Te podkładki, łożyska tutaj ładnie pracują. Zobaczcie, jak się ładnie kręci. Leciutko. Teraz otwory mi się tutaj bynajmniej nie przestawiają prawo, lewo. Nie ma problemu z włożeniem zatyczki. Czy to w tej pozycji, czy to w jakiejś innej. O, teraz będę musiał nogi użyć. Albo się zaprzeć. O, proszę. Wszystko pasuje oryginał. A tak jak wspominałem, są tu otwory dwanaście i dwanaście i pół. Także spasowane dosyć ciasno. Kalamitka przesmarowana. I tak wygląda mój stojaczek.
O czym jeszcze nie wspomniałem? Zobaczcie. O tym Wam nie wspomniałem wcześniej. Wszystkie otwory, wszystko gdzie były właśnie są przykręcane jakieś śruby, wszystkie otwory są zrobione w taki sposób, że jest spawana rurka, czy tam y, jakaś tulejka z gwintem, tak? W tym przypadku to był akurat kołek rozporowy metalowy spawany, bo miał tutaj gwint dziesiątkę. Akurat na długość tutaj mi idealnie pasował. Tutaj widać, że to jest kołeczek. Został on tu po prostu spawany. Tak samo właśnie w tym miejscu, w tym miejscu, tutaj w tym profilu, żeby go nie ścisnęło przy skręcaniu, jak i tutaj, i tutaj. Są też tam rurki wspawane, także ten profil się nie ściśnie. Tak samo jest i tutaj. Wszystko zostało przemyślane i według mnie zrobione tak, jak to zrobione być powinno. Tak, żeby to jeszcze ładnie wyglądało, fajnie by było tutaj sobie dokupić takie zaślepki do profili. Takie czarne, plastikowe zaślepki. Cztery sztuki sobie przy okazji może kiedyś tam dokupię i zaślepię. No. Wannę oczywiście można zdjąć. O. I tak jak wspomniałem, później mogę sobie odkręcić tutaj tą całą górę i położyć jakąś płytę. I mamy taką platformę do transportu jakichś ciężkich rzeczy. Ciężko jedną ręką, ale jak widzicie, daję radę. Estek znowu się wietrzy. Wczoraj mnie troszkę zdenerwował. Już myślałem, że mam problem ze smarowaniem. Już myślałem, że będę go rozkręcał, a co się okazało? A, tego wam nie powiem. Zobaczycie w następnym filmiku. Głupia usterka. No ale nic. Nie teraz o tym. Pewnie się zastanawiacie, czemu on non stop z maską otwartą stoi. A no stoi sobie z otwartą maską, bo zawsze jak przyjadę, to ją otwieram do góry, bo tam jest hajs okrutny. Gdzieś tam w, na parkingach nie otwieram mu maski, ale na podwórku niech się chłodzi. Dobra. Stojak zrobiony. Zrobiony. Teraz trzeba zająć się za rozkręcaniem starego mądziaka. No i przygotowaniem żółtego do przekładki. Mam nadzieję, że tym razem odcinek wyszedł mi krótszy niż zawsze. Mam też nadzieję, że dotrwaliście do końca. A jeżeli dotrwaliście, to znaczy, że musicie subskrybować, no i oczywiście oglądać dalej, bo będzie się działo. Troszkę może z takimi większymi przerwami te odcinki będą się pojawiać, bo mam teraz mega dużo roboty, ale będę starał się co jakiś czas coś tutaj wrzucić, bo w garażu Białego jak zawsze coś się dzieje.
Tak, tak, Estek, o tobie teraz myślę. Dobra. Nie zanudzam was. Na dzisiaj to już tyle. Trzymajcie się i do następnego. Nara!